Cześć, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym wspólnym odcinku z moją żoną. A teraz powinienem raczej powiedzieć z panią od psychologii.
Cześć!
O czym dzisiaj rozmawiamy, Basiu?
Dzisiaj rozmawiamy o Blue Monday, który miał miejsce w miniony poniedziałek. To było siedemnastego stycznia. To zwykle jest trzeci poniedziałek w miesiącu, tak, tak to przypada. No i Blue Monday ma być najsmutniejszym dniem w roku. Kto się poczuł smutno? Było ci smutno?
No właśnie, o tym porozmawiamy. Czy <laughs> powinno nam być smutno w Blue Monday? I po obejrzeniu tego odcinka już za rok i w kolejnych latach nie będziecie musieli czytać tych wszystkich artykułów, które pojawiają się w okolicach właśnie tego poniedziałku, który jest nazywany tym Blue Monday. A więc zapraszamy Was do tego odcinka. To Basiu, wiem, że przygotowałaś notatki na temat tego zjawiska, jakim jest Blue Monday. Skąd się to wszystko wzięło? O co tak naprawdę w tym chodzi?
Okej, okej, ja y, spieszę z wyjaśnieniem. No więc y, tego, kto faktycznie poczuł się smutno w poniedziałek, muszę zawieść, bo Blue Monday to bójda. Bardzo mi przykro. Blue Monday jest y, terminem pseudonaukowym. Wszystko Wam tutaj wyłożę, wyłuszczę, o co tu chodzi. Y, ale wydaje mi się, że osoby, no właśnie niektóre tak sugerując się samym tym y, faktem, mogą poczuć się gorzej y, przez sam taki efekt placebo.
Tak, a dokładniej przez efekt nocebo, bo placebo jest tym efektem, który działa pozytywnie, natomiast efekt nocebo pojawia się w momencie, kiedy jakieś zjawisko działa na nas negatywnie.
Mhm.
Czyli jeżeli spodziewamy się, że coś na nas negatywnie zadziała, no to niestety właśnie to tak działa. To w psychologii zwane jest również takim efektem samospełniającego się proroctwa i myślę, że każdy student medycyny doświadczył tak zwanego efektu studenta medycyny i każdy dział, który ktoś przerabia, to odczuwa na sobie.
Mm. Wszystko mam.
To mam raka, nowotwory, wszelakie, wszelakie choroby.
To mam, to mam, to mam.
Nawet nam się wydaje, że nogi i ręce mamy połamane, jeżeli jesteśmy na tej medycynie, bo taka jest prawda. Jeżeli dużo się o tym mówi, dużo się o tym myśli, to nie dość, że się w sobie czuje te wszystkie objawy, to jeszcze się ogląda po osobach ze swojego otoczenia i wydaje nam się, że wszyscy dookoła są, no, cierpią na poważne choroby. Z drugiej strony to nie jest tylko choroba studentów medycyny, ale również studentów psychologii, którym również się wydaje, że i oni są troszeczkę mają pro- problemy, problemy z, psycho- z psychiką, ale też y, ludzie w najbliższym otoczeniu też z tą psychiką mają problemy.
Kuku. <laughs> Mm.
Natomiast są to tylko efekty, które wynikają z tego samospełniającego się proroctwa. Jeżeli czegoś chcemy, żeby i wierzymy w to, że to da jakieś efekty, to tak jest, więc mamy efekt placebo, pozytywne skutki jakiegoś działania i efekt nocebo, negatywne skutki, bo ich się spodziewamy.
Bardzo ładnie to wyjaśniłeś. A ja jeszcze wrócę do tego, co powiedziałam, że jest to termin pseudonaukowy. Dlaczego? No więc w dwa tysiące czwartym roku pan Cliff Arnall, psycholog z Cardiff University, Wprowadził ten termin, obrazując go matematycznym wzorem. Ale on taki za bardzo matematyczny nie jest, a na pewno nie jest logiczny, bo nie ma mierzalnych składowych. Na pewno tutaj jakoś wkleimy ten wzór, tutaj gdzieś on sobie będzie.
Tu będzie, tak?
To omówmy ten wzór, jak, jak się go je i z czego on się składa. Mamy tak, pogodę plus, otwieramy nawias, dochód minus dług, zamykamy nawias, razy czas od Bożego Narodzenia spotęgowany przez niedotrzymanie postanowień noworocznych, a to wszystko pod kreseczką dzielimy przez poziom motywacji przemnożony przez poczucie konieczności podjęcia działań. O matko, kosmos. Poczekaj jeszcze, nie, niech tutaj dokończę ten temat, bo prowadzący rubrykę dziennikarz z The Guardian, rubryka nazywała się Bad Science, no stwierdził, że no nie, nie za bardzo są to treści naukowe i w ogóle o co chodzi. No i pan Arnall potem trochę się z tego wycofywał, uniwersytet mówił, że on był tylko korepetytorem, że już w momencie publikacji tego artykułu nie był tam zatrudniony. Ogólnie były tam, były tam niezłe smaczki, ale jak widać Blue Monday trafił do szerokiej publiki.
Niestety i co roku widzimy wysyp artykułów na ten temat, które wmawiają nam, że my mamy czuć się gorzej w ten konkretny poniedziałek. I to jest naprawdę straszne, bo jeżeli popatrzymy właśnie na to, że to jest termin pseudonaukowy, on nie ma nic wspólnego właśnie z tym, że no, dzieje się nam coś złego akurat w ten konkretny poniedziałek, to zobaczymy, jeżeli zaczniemy przyglądać się takim zjawiskom pseudonaukowym, to zobaczymy, że jest tego więcej.
Mhm.
Że my powielamy takie różne mity, w które właśnie przez to, że je powielamy, zaczynamy wierzyć i przez te mity zaczynamy, i przez te bzdury, często wynikające trochę ze świata pseudonauki, zaczynamy się po prostu źle czuć.
Mhm. Mhm. To prawda. I teraz tak, yy, ustalmy jeden fakt. Ja tutaj mówiąc, że jednak Blue Monday to bójda i tak jakby chodzi mi o ten jeden konkretny dzień, nie neguję faktu yy, sezonowych zaburzeń nastroju, bo te jak najbardziej oczywiście wiem, że istnieją. Yy, no byłabym nieodpowiedzialnym psychologiem twierdząc inaczej. Yy, więc teraz, żeby mówić o tych sezonowych zaburzeniach yy, nastroju, to musimy mieć yy, spadek, musimy odczuwać spadek nastroju ciągle przez minimum dwa tygodnie ciągiem, a ten wzorzec musi powtarzać się minimum przez dwa lata.
No właśnie, i chodzi chyba właśnie o to w tych sezonowych spadkach nastroju i ogólnie w takich trudnościach związanych ze spadkiem nastroju, że one muszą trwać przez pewien czas, że to nie jest tylko jeden dzień akurat w tym momencie, że czujemy się gorzej, no bo to jest całkowicie normalnie.
Mhm. No to byłoby niemożliwe.
Gorsze, lepsze dni i tak dalej, każdy z nas ma.
Mhm.
Natomiast tutaj ten przewlekły spadek tego nastroju, ale też ta powtarzalność, że my zauważamy, że w pewnych miesiącach jest po prostu nam ciężej, gorzej i tak dalej.
Tylko tu jeszcze warto się zastanowić nad tym efektem, który my omawialiśmy, efektem nocebo, że tak ciężko samemu siebie zdiagnozować, czy my rzeczywiście mierzymy się z tymi sezonowymi spadkami nastroju, czy nie, pod, nie podejmujemy się tutaj tego, że sami sobie wmawiamy pewne rzeczy, że to się u nas pojawia sezonowo, bo na przykład mówimy, że nam w styczniu to jest tak bardzo ciężko.
Mhm.
I warto tutaj porozmawiać ze specjalistą, zbadać się, możliwe, że pewne neuroprzekaźniki, wyniki z krwi i tak dalej pokażą, że coś tutaj w naszym organizmie się dzieje, natomiast musimy to zdecydowanie oddzielić od tego momentu, w którym sami sobie powtarzamy od lat, że ten styczeń dla nas jest po prostu niemożliwy do zniesienia.
Mhm. Mhm.
Bo osoby, które tak mówią, to pewnie też tak właśnie będą się czuły.
Dla niektórych styczeń, dla niektórych listopad. Tak naprawdę wydaje mi się, że chodzi o niedobór światła.
Oczywiście.
Bo tutaj też kolejnym faktem jest, no, że jest nam ciężko funkcjonować, kiedy wstajemy rano ciemno, po południu już tak naprawdę o szesnastej ciemno i ciągle tak jakby my musimy działać, bo też no, jednak prawda jest taka, że nasz cykl pracy nie zmienia się wraz z cyklem pór roku, więc no tutaj nie, nie dostosowujemy się, to już nie społeczności <laughs> farmerskie i nie możemy tak sobie wycinać tych godzin, więc może nie jakby nie, nie pchać jeszcze się, nie, nie, nie wkładać jakby na minę, nie wpychać na minę, o, to chciałam powiedzieć. Żeby jeszcze przejść bardziej do przodu, kiedy nie mamy siły, może po prostu posłuchać tego organizmu, najzwyczajniej dać sobie od czasu do czasu na luz. Może nie wstawać o tej piątej i lecieć na siłownię, ale jednak pospać do tej szóstej, jeżeli to jest możliwe. Nie wiem, rzucam pomysły, ale wydaje mi się, że takie um, zapobieganie tych właśnie zaburzeń mogłoby być prostsze, gdybyśmy jeszcze nie dorzucali sobie problemów.
No właśnie tu chodzi o te nierealistyczne oczekiwania. Bo każdy z nas, musimy sobie to przyznać i powiedzieć otwarcie, każdy z nas ma skłonności i ma możliwość do tego, że może być w gorszym nastroju i każdy z nas ma prawo do takich chwilowych spadku tej energii, do takiego zwolnienia tempa życia, że nie możemy być cały czas wyżyłowani, bo takie wyżyłowanie po prostu nie jest, nie jesteśmy w stanie to utrzymać w dłuższej perspektywie czasowej i czasami musimy wyhamować.
Mhm. Mhm.
Organizm nam mówi, słuchaj drogi kolego, musisz teraz zrobić sobie wolne. I pytanie, czy my w tym momencie to przeczekamy i jeszcze próbujemy przejść do przodu, czy w tym momencie posłuchamy organizmu i powiemy, ok, to jest twoja chwila na odpoczynek, zajmijmy się tym. I tu pojawia się ważna kwestia, że jeżeli organizm nam mówi, że musimy wypocząć, to pytanie, jak my do tego sygnału podejdziemy. Bo ty mówisz o tym, że mamy mało światła i to jest prawda, to światło jest związane z naszym nastrojem i z tym, jak funkcjonujemy, z naszymi hormonami, ale prawda jest też taka, że my mamy mało światła słonecznego, który, które dodaje nam energii, dodaje potrzebnych witamin, Ale z drugiej strony nie dbamy o higienę swojego snu i przed snem bombardujemy się niebieskim światłem z różnych ekranów, które też wpływa na jakość naszego odpoczynku.
Mhm. Mhm.
Nie dość, że nie mamy tej energii słonecznej w ciągu dnia, to jeszcze mamy gorszą jakość snu i to wszystko zaczyna się zazębiać. Dołóżmy do tego kiepską dietę, no bo mamy na przykład mniej dostępnych produktów, które mają odpowiednie witaminy, albo po prostu produkty są droższe i nie stać nas na to, żebyśmy jedli tak, jak jemy w sezonach, kiedy tych produktów, owoców, warzyw jest po prostu łatwiej i są dostępne.
Mhm.
Więc mamy sen, odżywianie, ale mamy też ruch. Bo jeżeli jest ciepło, no to każdy z nas gdzieś tam te spacery, nawet do sklepu coś, gdzieś chodzimy. Natomiast tu trochę siedzimy jak te niedźwiedzie w jaskini, strach wyjść, śnieg pada, jest zimno i to jeszcze wszystko nakłada się na siebie.
Strach się, strach wyjść. Mhm.
Więc spójrzmy na to, jeżeli odczuwamy też te sezonowe spadki nastroju, spójrzmy na to, w jaki sposób zmieniło się nasze życie w tych akurat konkretnych miesiącach, kiedy to czujemy. I tutaj możemy bardzo często znaleźć pewne przyczyny, z którymi w jakiś sposób możemy sobie poradzić.
Mhm, mhm, okej. E, no właśnie tak jak mówiłeś o diecie, to też kojarzy mi się e, takie pojęcie comfort food, nie? Czyli takie jedzenie, które spożywamy, żeby czuć się lepiej, że ono ma nas podnieść na duchu. No i z czego ono się zazwyczaj składa? Węglowodany. Wiadomo, to jest szybka energia, e, czekolada rozumie, nie? Czekolada nie zadaje pytań, oczywiście. E, tylko że potem no, mamy ten wzrost energii i tak samo szybki zjazd. To, co jeszcze jest ciekawe, no to na ten niedobór światła każdy jest podatny w różnym stopniu. Jednym przeszkadza bardziej, innym mniej. Co też interesujące, te sezonowe zaburzenia nastroju częściej dotykają osoby młodsze, a cztery razy częściej dotykają kobiety niż mężczyzn. Ja jeszcze tutaj z takiego swojego rozeznania dorzucę cegiełkę, bo czytałam Czytałam właśnie o, w temacie Blue Monday, ale też jeśli chodzi tutaj o te zaburzenia nastroju, też ten temat pasuje, bo natrafiłam na taki artykuł z bloga z Wielkiej Brytanii odnośnie B H P, taka społeczność wspierająca pracowników. To tutaj mówią o tym, że jedna trzecia społeczeństwa właśnie boryka się z depresją, lękiem czy, czy stresem. Jedna trzecia społeczeństwa. No jest to ogromna, e, ogromna proporcja i to poskutkowało na przykład w latach dwa tysiące siedemnasty dwa tysiące osiemnasty stratą piętnaście przecinek cztery miliona dni pracujących. Wyobrażasz sobie to? Jak dużo osób po prostu e, no, było zmuszonych e, ze, ze, ze względu na złe samopoczucie mm, ominąć dni pracujące, więc było ich ponad piętnaście milionów właśnie w tych latach dwa tysiące siedemnasty osiemnasty. Pewnie przypadało to też głównie na e, te okresy zimowe i, i właśnie wtedy, kiedy E, tego światła nie ma, więc wydaje się to, e, no tak wracając do tego Blue Monday, wydaje się to takie błahe, właśnie pseudonaukowe, ale jednak u podłoża tego jest jakaś prawda, nie?
Tak, tylko że Blue Monday jest tym jednym punktem, w którym trochę nam się wmawia, że mamy czuć się źle, a tutaj mówimy o tych powtarzalnych zjawiskach, powtarzalnych momentach, w których mamy te sezonowe spadki nastroju i bardzo ważne, żeby podkreślić tą indywidualną sprawę, jeżeli chodzi o to, jak my reagujemy, czy to na dietę, czy to właśnie na słońce, czy na brak ruchu, bo nawet w związku dwie osoby mogą zupełnie inaczej sobie radzić.
Mhm. Mhm. Mhm.
I myślę, że jeżeli nie podejdziemy do tego w taki sposób indywidualny, że każdy z nas może odczuwać to inaczej, no to możemy po prostu podejść do partnera z takim wielkim niezrozumieniem. Czyli widzimy, że ten partner po prostu jest mu ciężej w danym miesiącu, w danym okresie, coś się takiego dzieje, a my mu mówimy, no weź się w garść, co ci jest, przecież wszystko jest w porządku, co, co ty tam narzekasz? I właśnie to jeszcze jest bardzo przygnębiające dla tych osób, które widzą w swoim otoczeniu, że tutaj ludzie się cieszą, że tutaj odnoszą sukcesy, że mimo wszystko jakoś sobie z tym radzą, idą do przodu, natomiast my czujemy się gorzej w tym momencie i czujemy dodatkowo takie niezrozumienie, ale też osamotnienie w tym, jak my się czujemy.
Mhm. Mhm.
I dlatego tak wiele osób mówi w Blue Monday, że o, to jest mój zły dzień, bo my się czujemy właśnie, że wszyscy nas rozumieją, że my akurat w ten jeden dzień wszyscy możemy być po prostu sobie ponarzekać na to i wtedy nie czujemy tej samotności. Natomiast moment, kiedy nam się to przydarza, a wszyscy inni nam się wydają dookoła szczęśliwi, to są te momenty najtrudniejsze i dlatego nigdy nie można podejść do kogoś w taki po prostu sposób i powiedzieć weź się w garść, na pewno, na pewno ci przejdzie, jeżeli tylko coś ze sobą zrobisz, tylko trzeba się trochę zastanowić, z czego to u danej osoby może wynikać i jak możemy podać tej osobie pomocną dłoń, ale w taki sposób, jak ona by tego chciała, a nie jak nam się wydaje, że będzie dobrze.
Mhm. Okej. No ja myślę, że lepiej tego nie podsumuję. Jak daliście się nabrać na Blue Monday, to nie żałujcie. A odcinek o żalu znajdziecie na moim kanale, bo dzisiaj też nagraliśmy o tym, jak żałować, czy żałować, może nie żałować, także jeżeli interesuje Was taki temat, to zapraszam na kanał Pani od Psychologii. A ja się dzisiaj odmeldowuję i dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękujemy. Bardzo serdecznie zapraszamy właśnie do tego odcinku o żalu, bo myślę, że każdemu z nas przyda się zrozumienie tej, tego podłoża, skąd żal się u nas bierze i w których momentach żal bywa niebezpieczny, a w których momentach żal może być dla nas informacją zwrotną, która pomaga nam zmienić coś w naszym życiu. A więc zapraszamy do Pani od Psychologii, a dzisiaj się żegnamy z Wami.
Mhm.
Trzymajcie się, cześć!